Cześć! Dziś na kanale Salar Fly Fishing chciałbym Wam opowiedzieć o nowych woderach marki Simms. To model Freestone Z. Dlaczego Z? Bo jest to model z wodoszczelnym zamkiem. Sam osobiście dokładnie takie wodery używam od września zeszłego roku. Wcześniej miałem poprzedni model przed, no, po ostrej wyprawie do Nowej Zelandii, chaszczach, krzakach i kolcach. Już tam po, po niespełna dwóch latach te wodery zaczęły gdzieś mi przepuszczać. Wysłałem na serwis, dostałem najnowszy model na wymianę i już w tym nowym modelu łowię, ale opowiem Wam, co ten, co te wodery charakteryzuje. Oczywiście wodoszczelny zamek to jest kapitalna rzecz. Ja powiem Wam szczerze, dobre kilkanaście lat używam już praktycznie wyłącznie woderów z wodoszczelnym zamkiem. Dlaczego? No dlatego, że jest to wygoda. Wygoda ubierania, wygoda ściągania woderów, możliwość zrobienia sobie dodatkowego wywietrznika w upalne dni, kiedy mamy do przejścia kilometr czy kilka kilometrów brzegiem. Śmiało mogę taki zamek sobie rozpiąć. No ale to, co również dla nas facetów ważne, mogę szybko i bezproblemowo załatwić małą potrzebę nad wodą. Nie muszę ściągać kurtki, kamizelki, kombinować z szelkami. Wystarczy prosty ruch rozpinający zamek. Później ten zamek zapinam. Trwa to dosłownie sekundę i mogę wrócić śmiało do łowienia. Wodery uszyte są z japońskiej tkaniny Quadralam firmy Toray. Tkanina czterowarstwowa, bardzo dobrze oddycha. To jest ta sama, ta sama tkanina, która była w poprzednim modelu, także mam to już sprawdzone i przetestowane, tak jak mówię, w tych łowię od września, więc jak na razie jeszcze upalnych, upalnych dni i upalnych wyjazdów nie było, natomiast jestem, jestem bardzo mile zaskoczony oddychalnością tych woderów, jeśli chodzi o tą tkaninę, która również była w poprzednim modelu. Na piersi mamy dwie kieszenie na zamek. No one są tutaj takie cienkie, więc tutaj możemy sobie włożyć telefon, jeśli jest wodoszczelny, możemy sobie włożyć przypony, jakieś drobiazgi. Mamy również kieszenie do ogrzania rąk, one są wyściełane mikropolarem.
Tu da się włożyć takie nie za duże pudełko do tych kieszeni. Mamy również patkę, w sensie miejsce do przypięcia patki, bo patkę musimy sobie, jak to w Simmsie, dokupić osobno. I mamy takie te taktyczne taśmy, takie, do których możemy dopiąć miarkę, obcinaczkę, kleszcze do wyhaczania ryb. To wszystko, co nam jest potrzebne pod ręką i wtedy możemy śmiało, nawet czasem bez kamizelki, pójść z jednym pudełkiem, kilkoma tymi elementami wyposażenia, które są nam koniecznie potrzebne, śmiało możemy ruszyć nad wodę. Z tyłu jest ucho i to ucho możemy wykorzystać do zapięcia podbieraka, ale możemy je również wykorzystać do powieszenia tych woderów, kiedy będziemy chcieli je wysuszyć. Niestety w, w tej wersji nowej, bo tu jeszcze w poprzednim modelu była kieszeń w środku zapinana, no już tej kieszeni tutaj w nowym modelu nie ma, szkoda, bo ja osobiście z tej kieszeni lubiałem korzystać, tam często właśnie trzymałem czy kluczyki, czy telefon, no już w tym nowszym modelu tego nie ma. Natomiast co jest w tym modelu, a czego nie było w poprzednim? Mamy z tyłu, posłuchajcie, yy, dwa miejsca na mocowanie paska. W zależności od tego, jak komu jest wygodniej, można pasek zaczepić albo przewlec wyżej, albo niżej. To ciekawy pomysł. Tego, tego w poprzedniej wersji nie było. Co jeszcze? Oczywiście mamy zintegrowane gravel guardsy neoprenowe, mamy profilowane neoprenowe skarpety. One są z powłoką antybakteryjną w środku, w związku z powyższym też chronią nasze stopy przed, przed rozwojem bakterii tam właśnie, gdzie, gdzie najtrudniej dosuszyć. Te gravel guardsy oczywiście możemy wywinąć do góry, potem je spokojnie założyć na buta. Nie ma też tutaj już zaczepu metalowego przy gravel guardsie. Ja osobiście z tego zaczepu często korzystałem, natomiast z kolei on nieraz się wyczepiał. Całkiem nieźle mi służą te bez zaczepu. Może się okazać, że to zupełnie niepotrzebna rzecz była. W komplecie oczywiście mamy pasek. On jest troszkę elastyczny, także łatwo go dopasować do sylwetki. Co jeszcze o tym wodoszczelnym zamku bym Wam powiedział? Nie, nie ma się co bać, że e, zamek wodoszczelny będzie przeciekał. Powiem Wam, na y, kilkanaście chyba już par woderów, które y, przechodziłem z zamkiem, nigdy zamek mi nie ciekł i na setki woderów, które sprzedajemy w sklepie z zamkiem, bardzo, bardzo rzadko kiedy mamy reklamację, że coś się dzieje przy zamku. Uwierzcie mi, wodery zaczną lać w każdym innym miejscu, no bo to niestety jest Pewnik, wszystkie wodery będą prędzej czy później ciekły. Natomiast zamek, wbrew temu, co się wielu wędkarzom wydaje, jest jednym z najpewniejszych miejsc, ten wodoszczelny zamek. To, o czym warto pamiętać przy eksploatacji woderów z zamkiem, to zgodnie z zaleceniem producenta zamek powinien być zawsze albo zapięty w ten sposób, albo maksymalnie rozpięty. Czyli tak, nie chodzimy w woderach z zamkiem zapiętym do połowy. Dlaczego? Bo teraz jeśli się schylimy, to bardzo duże napięcie, naprężenie idzie tu bezpośrednio na zęby. No i wtedy jest ryzyko, że taki ząbek wykrzywimy i może się okazać, że już będzie nam te wodery zapiąć lub rozpiąć trudniej, lub że zacznie nam w tym miejscu coś tam puszczać. Czyli zamek wodoszczelny tak, ale albo całkiem rozpięty, albo całkiem zapięty. A jak takie wodery wyglądają w eksploatacji nad wodą, no to zobaczcie na załączonym filmiku.
Wodery Simms Freestone z zamkiem. Posłuchajcie, ten egzemplarz już walczy ze mną od września. Były najpierw steelheady w Kolumbii Brytyjskiej, w Kanadzie. No a teraz dostają trzeci tydzień bardzo ostro Australia i Nowa Zelandia. Posłuchajcie, przedzieranie się przez lasy deszczowe, przez e, zarośla jałowcy tutaj w Nowej Zelandii. No koszmar dla woderów. Te spisują się świetnie, do tego kapitalnie oddychają. Posłuchajcie, weszli, wszedłem w tych woderach na górę Kościuszki w Australii. No bo lało jak jasna cholera, buty trekkingowe nie miały sensu. Poszedłem w woderach, świetnie oddychają, mogę polecić. Te szwy przesunięte naprzód zabezpieczają nam yy, tkaninę przed przetarciem. Naprawdę gacie świetnie oddychają, a to, że mam tu zamek, no to na takie długie marsze jak mieliśmy, czy, czy, czy nawet poruszanie się szlakiem, no to zawsze jest przy rozpiętym zamku też lepsza wentylacja. Więc powiem Wam szczerze, świetnie się te gacie spisują w praktyce, nawet w takim bardzo trudnym terenie jak tutaj. Przedzieranie się przez kolczaste zarośla, żyją, nic im się nie dzieje. Śmiało mogę polecić Freestone Easy.